I'm feeling life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down.
No cześć, siemanko wszystkim. Witam was chyba już w ostatnim odcinku tej serii. Zmieniłem sobie samochodzik, zmieniłem sobie kolor, zmieniłem sobie naklejkę. I teraz po prostu wyglądam jak badass, jako ta panda w tym czarnym samochodzie, czarna wołga. A my wbijamy, nie przedłużając, do głównego bossa, którego chcemy rozwalić. Czy będzie jakaś cutscenka teraz? Na pewno będzie jakaś na zakończenie. Musi być przecież. Jakby to wyglądało bez cutscenki. Przecież musimy wygonić Oxide'a z naszej planety. I niech szuka sobie po prostu godnych przeciwników. Znaczy godnych, to źle zabrzmiało. My jesteśmy godnymi, bo go rozwalamy. Aha, nic nie ma. Dobra, to już wszystko widzieliśmy. Wiemy, jak wygląda mapa. Aha! Mamy mały falstart, no to nieźle. Ty gnoju. Kurde, no. Wydobądź z siebie trochę y, werwy, pandzioszko. Słodka. Słyszę go, jak jest blisko. Bo są coraz głośniej te odgłosy fiolek, czy tam co on wyrzuca, stają się coraz głośniejsze. Próżnia. Dawaj, Polar. O! Dobrze, że sobie zatrzymałem te petardy, bo nie wiem, jakim cudem on się nagle tutaj znajduje obok mnie. O, trafiłem w niego, super. Strzeliłem do tyłu i dostał. Bardzo ładnie. On po prostu chyba jedzie centralnie za mną. Dobrze, że ten jego shit się jakby znika stąd, bo jakby on tutaj tyle z tych fiolek nawalił, to ja bym nie wiem wiedział chyba jak je omijać. Nie, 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 on mnie zaraz wyprzedzi.
Dobra. Nawet nie wiecie, jak bardzo boli mnie kciuk od wciskania gazu. Mamy ostatnie okrążenie. On jest co prawda trochę odstawiony do tyłu. Coś tam gada w ogóle sobie. Okej, okej. O, moja ta. Czyli w nią nie wjechał. Mhm. Okej, puściłem jeszcze bombę do tyłu. <laughs> Dobra, myślę, że on już nam nie zagrozi, więc... Chociaż kto wie, zawsze jeszcze zaraz mogę się zaciąć. W coś tam wpadł. No i pięknie. Interstellar Challenge. Dostałem takie trofeum teraz. Kontynuujemy. sześćdziesiąt tylko za pokonanie Oxide'a? Nie wierzę, co za tandeta.
Ah! I can't believe you beat me! I never lose! How embarrassing! I'll be the laughingstock of all Gasmoxia! Fine! Your miserable planet stays gushy and green! At least you still haven't gathered all my time relics. Until you've collected all of those and raced me again, you'll never be able to claim you are the fastest. This won't be the last time you'll face nitrous oxide. We will meet again.
Okej, zabrzmiało jak groźba. <laughs> Aha, no i dobra, tutaj... Aha. Historyjki o każdej postaci teraz. Dancing and napping. Tak, Crash sprzedał jakby prawa do swojej postaci i powstał o nim film. O wow, odnalazł nowy element tablicy Mendelejewa. Cortex rules the worldium. Okej. Okay. Aha, Coco została streamerką. No i bardzo ładnie. Dobra, słuchajcie. Eee, mi się gra osobiście bardzo podobała. Czekałem na nią bardzo długo. Oryginał wyszedł bodajże dziewiętnaście lat temu. To jest naprawdę szmat czasu i super było zagrać po prostu w to znowu w odświeżoną wersję, która naprawdę przekracza wszelkie oczekiwania, bo mamy tutaj te zmiany skórek, zmianę aut, mamy tutaj yy, wszystkie jakby nowe mapy. Z tego co wiem, mają wychodzić do tego jakieś D L C, jakieś konkursy mają być. To wszystko ma się zacząć bodajże od pierwszego lipca. Ma coś wyjść. I jeżeli tak będzie, to być może, yy, być może coś nagramy jeszcze z tego. Na pewno z tą serią się jeszcze nie żegnamy, a żegnamy się raczej z tą linią fabularną. Wydaje mi się, że na pewno coś ponagrywamy jeszcze, takie wyścigi, wiecie, online. Ale zobaczymy. Dajcie znać, co sądzicie o tej serii, dajcie znać, jak wam gra się podobała, co was urzekło jakby po tych dziewiętnastu latach, co zostało dodane. Eee, no i co? Ja wam bardzo dziękuję za ten wspólnie spędzony czas i widzimy się w kolejnych seriach. Także dzięki bardzo za oglądanie i trzymajcie się. Na razie, cześć! Słuchajcie, jeszcze tutaj dogrywam, bo udało mi się odblokować scrapbook. I pomyślałem, że fajnie będzie sobie to wspólnie przejrzeć jeszcze. Nie wiem, czy w ciszy, czy będę coś komentował. Tu są wszystkie mapy po prostu rozrysowane. Aha. Dobra, tutaj Coco Park. Tego jest aż sześćdziesiąt.
Tutaj oblodzone to błoto. Ładnie to wszystko wygląda na tych artach. Casino. Hmm. Fajne. To jest wszystko dostępne w jakby w ekstrasach, więc możemy sobie to oglądać, kiedy będziemy chcieli. Ja się podzielę tutaj tym z wami jeszcze na tym ostatnim wideo. No i wszystko. Quit. Zobaczymy, może coś jeszcze będzie. Jakaś cutscenka, żeby nie było. Czy wyjdziemy do menu, czy po prostu znajdziemy się w tym jakby świecie, gdzie jeździmy sobie między portalami. Mhm. Wczytywanko, wczytywanko. O! No i mamy odblokowanego Nitrousa Oxide'a. Naklejkę jego. I to wszystko. Niewiele. Sprawdźmy jeszcze, jak on tu jest. Tutaj trzeba wygrać. Watermelon, wygraj dziesięć, wygraj dwadzieścia pięć. Ojej, Biedronka. Hot Rod. sto jeden procent trzeba zdobyć i tutaj ten pod prysznicem jest dostępny w pit stopie. Dobra, słuchajcie. Dzięki bardzo jeszcze raz i trzymajcie się. Na razie. Hejka!